Do Minecrafta zostały dodane nowe psy. Właśnie w dzisiejszym odcinku spróbujemy je poszukać oraz oswoić. A abym je mógł oswoić, to potrzebuję koniecznie szkielet. O, pa ile sadzonek w ogóle wypadło z tego. No jasne, zbieramy. Ile my tego mamy? 8. Boże, ile tych sadzonek? Co jest grane? Czasami mi z jednego drzewa wypadały, z takiego jednego dużego świerku wypadało mi takie 4 sadzonki, co jest dość słabym wynikiem, jak na taki duży świerk. A teraz możemy sobie pozwolić, aby posadzić ich trochę więcej. Ale dobra, bym chciał trochę zapolować na szkielety. Oczywiście wszystko na wykończeniu, nie? Boże, jeszcze pillagerów tutaj brakowało, nie? Pillagerów tu brakowało. Czekajcie, zaraz zrobię jakiś mieczyk. Nie zwracajcie uwagi na mój syf w skrzynkach. Boże, czemu ja mam tą siekierę na wykończeniu? Ej, można łukiem przepalić? Można łukiem przepalić. No kurde, ale by mi się ten łuk przydał. Ej, pa, ten villager strzela do mnie, jakby chciał strzelić, ale by miał mnie jakby na sumieniu, nie? Dziwne, bardzo dziwne. XD. Ale dobra, ja nie mogę rozwalić tego ze złym omenem, nie? Bo wtedy dostanę ten cały najazd na wioskę. Tego byśmy nie chcieli. Dobra, przepalmy tymi schodkami, albo w sumie nie, przepalmy tym, no bo bym chciał też poza tymi psami ogarnąć sobie ten cały dach, bo jak widzicie tutaj trochę poprawiłem, tutaj jeszcze będę musiał dać trochę urozmaicenia. Ej, a który to jest odcinek z tej serii? Ej. Czwarty, tak, czwarty. Dobra, przepaliły nam się 3. To możemy sobie zrobić siekierkę. Albo dobra, dawaj miecz. Dawaj miecz. No, kozacko. W ogóle 18 diamentów mamy, wow, ja dawno tutaj nie zaglądałem. Mamy 3 kości, ale wydaje mi się, że to jest trochę za mało. Dobra, w takim razie trochę polujemy sobie na szkielety. Kurde, bym musiał... A nie, ja mam tarczę, ty. Ja chciałem powiedzieć, że warto byłoby sobie tarczę ogarnąć, ale ja mam tarczę, więc spoko. O, chodźmy tutaj, tutaj jest dużo szkieletów. Miejmy nadzieję, że tutaj jakiś ogór nam zaraz nie wybuchnie. Dobra, w sumie nie powinienem stracić tej miejscówki. Kurde, tutaj sobie jeszcze bombę, ale wiecie co, ja nie chcę, aby mi jakieś tutaj creepery powybuchały. Na mojej miejscówce będzie dużo do sprzątania. Może ja na razie żywię się samym chlebem, trzeba będzie ogarnąć jakąś zagrodę. Może jeszcze dzisiaj pod koniec odcinka ogarniemy, nie wiem. Dzisiaj może się naprawdę dużo rzeczy wydarzy, więc bądźcie na bieżąco, zostawcie lajka oraz subskrypcję na tym kanale. Jak jeżeli jeszcze tego nie robicie, następnie dzwoneczek, który obok niego jest, aby nie ominął Cię żaden ciekawy film. Albo live. Live'y też czasami robię i bardzo lubię robić. Dobra, więc mamy dokładnie to, po co chcieliśmy pójść, czyli szkielety.
Dobra. No i tak mnie atakują cwaniaki. Dobra, jeden leży. Drugi leży, okej. O Boże, moja zbrojka, bo ja byłem w cave'ie, nie? No i atak pająków mnie zaatakował. Ile mamy? 3? Dalej? Serio nie wypadła mi żadna kość. Dobra, ale tutaj już widzę kolejnego szkieleta. Boże, co jest? Ja zaraz zginę. Dobra. Tutaj mamy tego szkieleta, nie? To my sobie go podjedziemy. W ogóle dajcie mi znać w komentarzu, czy byście chcieli, abym miał shadery, nie? Bo ja mogę mieć shadery, to dla mnie nie problem. Tylko że Optifine jeszcze nie wszedł na tą wersję. Ale jak wejdzie Optifine, to byśmy mogli sobie ogarnąć jakieś shaderki. Więc całkiem fajnie. Tutaj jest nawet Enderman. Dobra, no ale 5 kości chyba powinno wystarczyć, nie? Aby oswoić psa. Bo ja bardzo bym chciał go mieć, no bo wiem, że zostało dodane kilka rasów tych psów. No i wiem, bardzo chciałbym mieć jakiegoś, nie? O Boże, to jest wiedźma. Wiedźma może być naprawdę groźna. Dobra, nasza miejscówka jest tam. Czemu ja się tutaj kieruję? Kurde, nie poszedłem spać. Musiałem polować na moby. No to teraz jak pójdę spać, no to rano będą pewnie jeszcze te zombiaki. Dobra, to jeszcze creeper, ale dobra, co mnie tam. Co dostanę z tego creepera? Pewnie jakiś gunpowder, którego i tak nikt nie potrzebuje. W sensie na razie nie potrzebuję gunpowdera. No bo na razie, wiadomo, jeszcze jestem takim nubkiem pomiędzy prosem na tym świecie. Mam seta ze żelaznego, mam parę diamentów, ale no warto byłoby sobie ogarnąć jakiś tutaj nederyt, ale nie śpieszmy się za bardzo. O nie, tutaj dalej są ci villagerzy. Dobra, ja po prostu uciekam. Mamy tutaj kości, więc bardzo fajnie to wyruszymy. Tutaj mamy nieprzyjemne towarzystwo, nie? Ale dobra. Ja w sumie bym trochę tego dachu pobudował. Myślę, że później bym sobie poszedł trochę na polowanie. W sensie na psy, nie? Poszukać trochę psów na psy, jak to dziwnie zabrzmiało, nie? No i tutaj będą próbowali mnie zesnajpić, nie? Boże, co za... Ej, pa, jak na hita poszedł. Ładnie. Tylko problem będzie z tym banerem, nie? No nie, teraz ten będzie próbował mnie. Dobra. Wkurzyłem się. Wkurzyli mnie te cali pillagerzy. Dobra, oczywiście dajemy sobie normala, abym tutaj nie wyszedł za jakiegoś cheatera, teachera. Dobra. Więc robimy ten dach. Weźmy, wykorzystajmy to całe, ale kurde, nie ma tych schodków jakoś mega dużo. Dobra, więc ja to wykorzystam i myślę, że później pójdę na te psy. Trochę ich tutaj poszukać. Jeden mi wystarczy, nie? Jak uda się dwóch, to oswoję dwóch, nie?
Dobra. Okej. W sumie to ostatnio z Minecrafta to najczęściej nagrywam filmiki na zapas, nie? Tak abyście mieli. Z Brawl Starsa nagrywam codziennie, a z Minecrafta tak na zapas, nie? Na przykład mogę nawet nagrać 2 odcinki dziennie, ale wrzucę je, nie wiem, tak za tydzień, nie? Dobra, to ja wyruszam w dal. Dobra, kordy sobie zapisujemy. Pięknie, możemy wyruszyć na swoją taką... Nie no, pierwszą nie, ja tam już byłem w kopalni, ale na jedną z pierwszych takich przygód poważniejszych. Kurde, tylko ja żarcia nie mam jakoś dużo, nie? Dobra, pożyjemy, zobaczymy. A, i nie zapominajmy, że tutaj przecież jest wioska, nie? A w sumie ja o tym zapomniałem. Dobra, to te psy są takie leśne, nie? Czyli tak musimy się kierować w stronę lasu. Dobra, i musimy też się rozglądać, nie? Tylko oni są bardziej w takim gęstszym lesie, nie? W takim samym głębie. Więc trzymajcie kciuki, abym je teraz znalazł. Bo jak ich nie znajdę, będzie lipa. Dobra, tutaj w ogóle są nacieki, ej. Ale chyba dalej te psy się teleportują, nie? Chyba nie wprowadzili nic takiego, że się przestały teleportować. Nie no, muszą. Halo, szukam psów. Dobra, musimy się rozglądać, czy tutaj gdzieś nie leży wełna, nie? Jak leży wełna, to znaczy, że gdzieś tutaj w tej okolicy są te psy, nie? No bo widać, że one polują sobie na owce, nie? I często właśnie w takich lasach jest ta wełna. A ja tutaj się rozglądam, bo tutaj mamy cave'a fajnego, nie? To byśmy sobie kiedyś go podbili. Dobra, tutaj mamy brzozy, nie? Na brzozach chyba też powinny być te psy. A tam dalej są chyba ciemne dęby, nie? Albo coś mi się przewidziało. Kurde, nie mam Optifine'a, nie mam jak przybliżać. Ale w sumie w pierwszym odcinku ich znalazłem, nie? To głupio by było, jakbym teraz ich nie znalazł, bo w sumie ja już tutaj chwilę się rozglądam, nie? A tutaj ten. Ich dalej nie ma, dobra. Ja tutaj nie mogę zbyt daleko wychodzić, no bo wiadomo, jeszcze trzeba będzie wrócić. No gdzie jesteście, lamusy? Mam włączoną najnowszą wersję Minecrafta, no to po to mam tą najnowszą wersję Minecrafta, aby nie było tych psów, halo no. Aha, a tutaj po prostu jest polana, tak? Tak se, okej. Tutaj mamy kolejnego jakiegoś cave'a. No ale tak na polanie to raczej tych psów nie będzie, nie? Chodźmy jakoś wzdłuż tego lasu, aby wiadomo, były te psy. Czemu tutaj w ogóle sadzonki leżą, co? No nie, no gdzie byście gdzieś tutaj psy? Nie, nie, to nie.
W sumie nie wiem, po co je rozwalam, nie? Tak, tak se, dla satysfakcji. Ty, brązowa owca, czyli druga najrzadsza. Ale dobra, nie tego szukamy. Muszę się przyznać, że ta owca mnie trochę zmyliła, ale dobra, nie zabijamy jej, to jest święta owca, zostawmy ją w spokoju. Beka będzie, jak teraz różową znajdziemy. Dobra, jesteśmy na takim półwyspie, możemy powiedzieć. Ej, no czy ja coś źle robię? No gdzie wy jesteście? Dobra, tutaj mogę się rozejrzeć. No gdzie wy jesteście? Nie bawię się tutaj z wami w chowanego, po prostu pokażcie się. <gasps> Jest! Mamy! Mamy! Dobra, oswajamy go. Nie! Jak? Jak? Nie no, cham! Cham! Nie, nie oswoił się. Dobra, ja go tutaj zabudowywuję. Weź! Nie no, ten pies mnie po prostu nienawidzi. On mnie nienawidzi. Co za cham! Co za szynka! Daj się zabudować. Nie, ja go nie zabuduję. On mi ucieka. W wszystkie strony świata, ale widzowie, mamy to. Mamy to. Kurde, co ja zrobiłem? No sorry, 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 sorry. Dobra, zostajesz tutaj, zostajesz, zostajesz. Zjadłeś mi wszystkie kości. I teraz tak akurat dobrze się składa, bo zachodzi słońce, nie? I teraz tak. Zabudowywujemy go. W sensie robimy tutaj słupa, nie? I polujemy na szkielety, nie? Bo tutaj ten... Ja go chciałem tutaj uswoić. Ej, a jak my tutaj teraz zejdziemy? O Boże. A czego się spodziewaliście, nie? To jest najlepszy trik, nie? Wychodzisz z gry, wchodzisz. Dobra, no i teraz tak. Słońce zachodzi. Robi się noc. Podziwiam zachód słońca, ale dobra, nie o tym, nie? Potrzebujemy po prostu szkielety. Na jakich my w ogóle małych kordach jesteście, patrzcie. Jesteśmy my, to nie wy. 12, x12 i y 37. Ty, to tutaj gdzieś mój spawn był. I mamy dzień 14, dobra. To już noc się zrobiła. Psa mamy tutaj zabukowanego, jakbym powiedział. No i tak. Chodźmy tam na tą polanę. Zapolujmy na parę szkieletów. Jak ty tutaj zjesz mi wszystkie kości, to ja po prostu pójdę szukać innego psa, serio. Nie no, żartuję. Kurde, bez odrzutu? Serio? Nie da się bez odrzutu, nie? Nie da się. O Boże, zombiaki, zombiaki, zostawcie mnie zombiaki. Stare cebulaki. A!
Zostaw mnie! Zostaw! Nienawidzę creeperów. Trują mi życie. Jedz to szybko! Przestań do mnie strzelać, lamusie. Boże, czemu mi się nie odradza HP? No, odradzaj się szybko. No nie! Ja z nimi nie wytrzymam. Ja się po prostu spociłem, nie? Serio. Zostaw mnie, pająk, ej! Pam, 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 pam. Boże, miecz! Rola miecza, nawalasz gościa 150 razy, on nie deda. Chyba że wprowadzili nowy system walki. A, to już dawno wprowadzili, dobra. Teraz rozwalimy sobie tych szkieletów cebulaków. Dobra, mamy kość. No i trafił mnie jeszcze. Dobra. A! Nienawidzę creeperów. Moja biedna zbrojka, przepraszam. Naprawię cię, jak wrócimy. Naprawię cię, zbrojka. Dobra, te szkielety się walą. Ciekawe, kto wygra. No, oczywiście, że ja. Pa, jak poszedł ładnie na hita. Co, myślisz, że... No, widzisz? Widzicie? Przynajmniej podoba mi się mój skill. Pa! Pam. Dobra, mamy 6 kości, ale by się jeszcze coś przydało. O, tutaj na przykład sobie taka kostka leży. Dobra, atak zombie idzie. No i nie mam już żarcia, nie? Ej, dobra, no to jak te 7 kości mi nie wystarczy, aby oswoić tego psa tutaj, to ja się po prostu za głowę złapię, nie? Dobra. Teraz tak. Sorry, że cię zabudowałem, ale robiłem to dla twojego dobra. Więc teraz bądź grzeczny i po prostu... Nie, nie. Dobra, jest! Najlepszy przyjaciel na zawsze. Jest, GG. Może jeszcze uda nam się drugiego oswoić. Zostały nam 4 kości jeszcze. O, tutaj jesteś. Nie, nie, nie. Jest! Udało się! Dobra. Więc teraz tak. Gdzie jesteś? Tutaj. No i ja tym psom chyba zaufam, nie? Oni powinni się tutaj przeteleportować. Dobra, stawiamy ich. I czy się przeteleportują? O, ale kawałek mamy do przejścia, jakieś 500 kratek. Dobra, więc musimy się w tą stronę kierować. I teraz, dobra, oni mnie słuchają, więc bardzo dobrze. Oby tak dalej, oby tak dalej. A w sumie jak nic nas już takiego nie spotka, to my się widzimy już. O, przeteleportował się, to dobrze, to akurat mam zaufanie. No, jak już nic takiego się, niczym się nie spotkamy, to widzimy się, jak już dojdziemy, nie? No już prawie jesteśmy. Psy tutaj są dalej, typają się. Ty, to jest spawner, ej, czy ja byłem w tym spawnerze?
No nie, no nie byłem, no płytę to ja bym zabrał, nie? Proch, no na razie proch, nie wiem, po co mi jest, ale zabiorę. No, nasiona dyń, no zabiorę, no. Dobra, kości też zabiorę, no. Dobra, biorę, no w sumie, no czemu by nie, nie można wybrzydzać. No i zaczęło padać, a my jeszcze mamy kawałek do przejścia, no bo jeszcze musimy iść tutaj na Z. Więc mamy jeszcze do przejścia jakieś 300 kratek. No i oczywiście zabłądziliśmy. Serio, ja nie wiem, co to jest za miejscowa. Tak, to tutaj, Boże, w końcu. Trochę zabłądziłem, nie mówię, że nie. Ale dobra, mamy nowych naszych mieszkańców wioski. Dobra, rozwalmy ten słup. Dach może dokończę poza odcinkiem. Ile odcinek trwa? 17 minut już, ej. No i tak, podsumowując naszą dość udaną wyprawę, mamy dwóch psów, nie? I teraz tak, piszcie na dole w komentarzu, jak możemy ich nazwać. Ja kompletnie nie mam pomysłu, więc piszcie. Ja będę oczywiście, że serduszkował komentarze. No piszcie po prostu, nie? Jak macie jakiś pomysł, bo ja kompletnie nie mam pomysłu. No co no, kończymy. Trzymajcie się i na razie i cześć.